Hey you, I think you should know. Hey you, I'm feeling it so. Hey you, now where do you go? Hey you, you should let it flow. I do think you care. Do you hear my prayer? Hey you, I'm with you. I see you, I hear you. Hey you, I'm with you. I miss you, I miss you. Hey you, see I told you so. Hey you, I'm ready to go. Hey you, now you better show. Hey you, no time to be slow. I do think you hear. There's nothing to fear. Hey you, I'm with you. I see you, I hear you. Hey you, I'm with you. I miss you, I miss You. In the silence of my pain, you were there to shake some noise. When I cried, when I complained, you were there to bring me joy. Well, at least you tried, well, at least you shared. I'm with you for the ride, I'm just unprepared. We've come a long way, see how much we've grown. Let's make the best of today, despite the unknown. Please come with me, you can open the door. Now we are free, I'm ready for more. Hey you, I'm with you, I feel you, I need you. Hey you, I'm with you, I miss you, I miss you. Hey you, I think you should know. Hey you, I'm feeling it so. Hey you, I won't go solo. Hey you, 'cause I'm loving you so.
Chciałbym dzisiaj jakoś podsumować ten rok ubiegły, dwa tysiące dwudziesty. Mimo tego, że logistycznie, psychicznie był bardzo ciężki przez pandemię, nie tylko mi się pewno dostało. Mimo tego, że udało mi się na razie wytrwać bez zakażenia, nie złapało mnie to jeszcze i mam nadzieję, że nie złapię. No rok był w miarę udany. Tak naprawdę wszystko, co zaplanowałem, wykonałem w stu procentach. Nie z wszystkiego jestem całkiem zadowolony, ale zawsze jest kolejny rok. Możemy niektóre rzeczy poprawić, ale o tym później. Zrobiłem ponad dziewięć tysięcy kilometrów na różnych rowerach. Wykonałem swoje wyzwanie życiowe, czyli wjazd na Śnieżkę. Wspomnienia z tego wjazdu zostaną mi na zawsze. Muszę przyznać, że to nie jest tak, że ktoś myśli, że sobie wiedzie i wiedzie. Trzeba jakieś tam przygotowanie mieć jednak. I bardziej bym stawiał na, na przygotowanie psychiczne, bo naprawdę momentami było ciężko, ale się udało. Byłem też na zawodach takich miniaturowych mojego miasta, miasta, Mistrzostwa Gostynia, zorganizowanych przez G K R Gostyń, klub tutaj gostyński. No, nie liczyłem tam na jakiś super wynik, bo nie jestem zawodowcem. Wesołą czasówkę G K R-u, szosę, na szosie. No ale powiem szczerze, że jak na amatora i ściganie się naprawdę, tam są niektórzy kurcze fest przyszykowani, yy, nie było takie złe. Poprawiłem swój wynik z przeciągu dwóch lat i to chyba bodajże o ponad dwie minuty. To jest bardzo dużo. Yy, byłem gdzieś tam w prawie, że w połowie, połowie stawki, czyli jestem tak naprawdę zadowolony z siebie. Yy, wyprawa z ubiegłego roku, czyli planowany szlak Orlich Gniazd. Pełny sukces. Yy, przepiękne, przepiękna trasa. Jechałem typowo yy, po śladzie oficjalnym szlaku, czyli nie, nie omijałem tych trudnych niektórych momentów. Obiecałem sobie, że po prostu przejadę to yy, typowym szlakiem przez zorganizowanym i nakreślonym przez P T K. I tak też zrobiłem.
W tym bonus jeszcze sobie zrobiłem jednodniowy z Krakowa do Oświęcimia. No było, było naprawdę super. No niestety nie obyło też się bez y, przykrych rzeczy. Wypadek mojej żony. No, y, słonko dochodzi teraz y, do siebie. Nie ukrywam, że jestem trochę zły na siebie, bo z perspektywy czasu mogłem zareagować inaczej. Tylko wiecie, jak to jest, nie? Każdy yy, ma jakiś inny plan już po, po, po jakiejś tam szkodzie, nie? Że zrobiłby inaczej. Yy, no niestety. Yy, bardzo się ucieszyłem yy, po jej decyzji, że zacznie jeździć rowerem, że jej się też to może spodobać. Zacząłem ją tam troszeczkę yy, nakręcać. Ma nowy swój rower, pierwszy, taki konkretny. Można powiedzieć, że przyszykowany na wyprawę. Mieliśmy w tym roku jechać razem. Jeszcze raz Orli szlak. No wiem już, że na pewno się to nie uda. Kwestia jest taka, że nie wiem, czy ona fizycznie i psychicznie jest gotowa na to po tym wypadku. Po drugie, nawet ja bym miał troszeczkę stracha, więc yy, chcę, żeby to swoim torem, w swoim czasie się toczyło. Yy, zobaczymy, czy będzie chciała wrócić na rower, czy nie. Od niej to zależy. Także ja nie będę naciskał. Po drugie, nie będę też na siłę nic robił, bo, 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 no bo nie. Co jeszcze mogę powiedzieć w podsumowaniu ubiegłego roku? No powiem szczerze, że każda jakaś tam wymyślna jazda to było logistyczne, kurde, yy, logistycznie piekło, bo przez pandemię jechałem wszędzie praktycznie w ciemno. Nie wiedziałem, co mnie będzie do końca czekać. Yy, Na szlaku Orlim Gniazd było problemy z, ze spaniem, z kempingami. Dużo było pozamykanych. Trzeba było naprawdę się napocić, żeby cokolwiek znaleźć po drodze. Na bieżąco oczywiście. Ale się udało. Yy, Jeśli chodzi o podsumowanie dwa tysiące dwudziestego, no niestety w tym roku się okazało, że niby mój, tak mi się wydawało, nowy Scott wymagał gruntownego przeglądu i reanimacji, to potężnej. Zaczęło się od tego, że zauważyłem luz na przednim kole na piaście. No ale sobie mówię, co to za problem, rozbieram, zobaczę, co tam jest, może łożysko się zużyło. No też tak było, faktycznie. Obydwa łożyska były dosłownie z takimi luzami, że aż byłem w szoku. Dodam, że rower ma przejechane w tym, w tym, w tym momencie miał przejechane około sześć i pół tysiąca kilometrów. Oczywiście nie tak szosa i giant po jakimś terenie prostym, tylko Scott jest zmęczony, jest błoto, woda, las, uskoki, no ciężkie warunki, on ma co robić, naprawdę. Nie będę tutaj y, mówił, że on jedzie jakoś, jako, jakoś go tam wielce oszczędzam, nie oszczędzam w ogóle.
No także zaczęło się od tego, od tych wymian łożysk z przodu piasty. Ale coś mnie tknęło. Mówię, jak już mam to przednie koło, robię, no to sprawdzę łożyska tylnej pieście, nie? No i tu było moje zaskoczenie totalne. Najpierw zauważyłem, że cała kaseta lata, ma luz. Yy, no to mówię nic, no tutaj najwyraźniej też łożyska padły. I się okazało tak, w pieście jedno łożysko było yy, z dużym luzem, czyli wymieniłem dwa, no bo przecież wiadomo, że kompletami. W bębenku okazały się dosłownie rozsypane totalnie. Yy, jedno to dosłownie w częściach było wyciągane i tutaj dodam, że to były jedyne dwie, jedyne dwa łożyska, których sam nie mogłem wymienić. Trochę się bałem, bo yy, dziwnie się je wyciskało, nie byłem pewien, nie chciałem nic rozwalić, bo, będę, bo bębenek jest strasznie drogi. Nie chciałem się narażać na dodatkowe koszty. I tutaj podziękowanie dla yy, Tobiasza yy, z serwisu, z Bike Leszno. Pomógł mi strasznie właśnie przy tym problemie. No i, <laughs> i założył mi te dwa łożyska w bębenku. Po złożeniu tego wszystkiego do kupy yy, zaproponował mi yy, wymianę łańcucha. No w sumie sześć i pół tysiąca. Mówię, yy, wzrokowo łańcuch z kasetą wcale nie był jakoś yy, mocno zużyty, ale mówię, wzrokowo. Yy, do tego yy, akurat staram się dbać o napęd zawsze. Yy, czystość, smarowanie i tak dalej. No ale mówię, serio, była okazja jeszcze wymienić łańcuch na X T K, bo oryginalny mam S L X-a. Mówię, czemu nie? Już można zobaczyć, co się będzie działo. No ale po założeniu nowego łańcucha na ten napęd, co tutaj mam, no <laughs> niestety zdziwienie moje było ogromne, gdyż zaczęło przeskakiwać na biegach. No wiadomo, o co chodzi. Każdy, kto jeździ, kto się trochę zna, to wie, o co chodzi, że już po prostu yy, najwyraźniej kaseta, zęby się ułożyły pod stary łańcuch i na nowym to już nie będzie tak współpracować. No nic, no to się zabrałem za szukanie nowej kasety. Nie ukrywam, że to też nie był taki prosty materiał, bo naszukałem się, naszukałem i przez pandemię jest bardzo wielki niedobór części, jakichkolwiek, rowerowych, Shimano i tak dalej. No ale tu na szczęście też przyszedł mi z pomocą Tobiasz z Bike Leszno. Yy... I powiedział, że ma na sklepie takową sztukę i to jeszcze X T K. No to dawaj. Yy, wymieniłem napęd tył, yy, przy przerzutce kółeczka, yy, kasetę, łańcuch, Wiadomo, te łożyska nieszczęsne. I co dalej? No jeszcze sprawdziłem łożyska na główce ramy, tu akurat nie było problemu, aby je wyczyściłem, nasmarowałem. No ale muszę powiedzieć, że po kieszeni poszło, bo to wszystko mnie kosztowało ponad tysiąc złotych. No ale jeśli chcemy jeździć tak y, półamatorsko po terenie bardzo trudnym, y, rowerem konkretnym, to nie czarujmy się, że ten rower będzie wieczny. No nie będzie. Trzeba przy nim wymieniać na bieżąco pewne elementy, które się zużywają, pilnować czystości i tak dalej. Ja to dobrze wiem. Także na ten rok rower jest uszykowany. Jest dosłownie wymienione masę podzespołów. Liczę na to, że teraz kolejne trzy lata mniej więcej będę miał spoko- spokoju, przepraszam. To trochę teraz yy, o tym roku, o dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No, jak już wspominałem, miałem niedos- niedosyt przy tym wjeździe na Śnieżkę, bo wiem, że zrobiłem to nieoficjalnie, chociaż powiem wam szczerze, wjazd nieoficjalny jest o wiele trudniejszy niż oficjalny w jakiejś imprezie, gdyż naprawdę ryzykujemy dużą karę, masę stresu mamy przy tym, naprawdę. Do tego nie możemy sobie pozwolić na żaden wypadek. No, naprawdę trudne to było, ale i tak mam niedosyt. No i mówiłem już, że będę starał się dostać jeszcze raz na taką imprezę oficjalnie, żeby mieć to zaliczone legalnie. No i też tak się stało. Dostałem się nie, nie akurat do Uphill, ale do innej imprezy, gdzie też wjeżdżają na Śnieżkę, też inny wyścig z grupy rower, rowerem na Śnieżkę. Dostali pozwolenie na wjazd na Śnieżkę, zorganizowanie imprezy i na Szrenicę. No i nie ukrywam, że udało mi się dostać na obydwa te wjazdy. Jestem bardzo szczęśliwy, bo nie dosyć, że postaram się jeszcze raz wjechać na Śnieżkę legalnie już tym razem, no to jeszcze yy, mogę zaliczyć Szrenicę jako bonus i mam wtedy dwa największe szczyty Karkonoszy zaliczone wjazd rowerem. No jestem strasznie podjarany tym. Yy, co jeszcze mogę wam powiedzieć? Yy, dostałem się na ultramaraton, tak szczerze z przypadku, bo czytałem o tym, na Korbę Poznańską. Yy, to jest maraton mniej więcej tam między sto osiemdziesiąt a dwieście kilometrów jednym ciągiem. To jest trasa wokół Poznania, tak, tak zwany pierścień wokół Poznania. No trasa typowo gravelowa, M T B, Yy, grunty, yy, żadnych asfaltów nie ma w każdym razie. No troszeczkę się boję, bo impreza jest siedemnastego lipca, ta poznańska korba, a trzydziestego pierwszego lipca wjazd na Szrenicę, pierwsza data. Także mam nadzieję, że nic nie wywinę, nie będę miał jakiejś kontuzji. Na tym maratonie nie będę się jakoś wielce zrywał. Bardziej zrobię to dla przyjemności, bo nie będę ryzykował jakiejś kontuzji przed wjazdem na Szrenicę. Wjazd na Śnieżkę odbędzie się piątego września, czyli będę miał troszeczkę pauzy i odpoczynku. No najważniejsze teraz to pilnować zdrowia i kondycji. No trzeba trzymać. Powiem szczerze, że w ubiegłym roku byłem strasznie pewny siebie. Czułem się bardzo dobrze, wytrenowany. Nie czułem jakiegoś dyskomfortu. W tym roku początek miałem jakiś dziwny, bo wydolnościowo strasznie, jeśli chodzi o oddech, tak czuję, jakby było coś gorzej. No pracuję nad tym, żeby znowu wrócić do tamtej formy. Mam nadzieję, że mi się uda. Na pewno się nie poddam. No plan dosyć ambitny. W tym roku, jeśli chodzi o wyprawy, na pewno coś wymyślę. Na pewno nic jakiegoś wielkiego, ponieważ yy, no i czas tak naprawdę, no i pieniążki chodzą w rachubę. Jednak albo, albo te wyścigi, które też kosztują i zorganizowanie też ich kosztuje, albo jakieś wyprawy, nie? A na pewno coś mniejszego wymyślę. Troszeczkę w głowie ten szlak yy, latarni morskich. Zobaczymy. To najpierw yy, przekonam się, co z tymi maratonami, jak, się, jak będę się czuł fizycznie, psychicznie, wtedy pomyślę. Yy, do tego yy, z chłopakami tutaj yy, z Jim Team M T B, yy, z którymi uwielbiam jeździć, jest super zabawa. Yy, planujemy wyjazd teraz w kwietniu piętnastego nad morze, ale taki odcinek króciutki tam od Władysławowa do, do granicy i powrót. Zobaczymy, jak pogoda, jak pociągi, bo wiadomo, że wszystko teraz zamykają, trochę strach planować. Na pewno będzie problem ze spaniem, ale to jest tylko taki, można powiedzieć, weekendowy wyjazd, więc podejrzewam, że nie powinno być jakichś problemów większych z zorganizowaniem tego. Nie ukrywam, że jestem dumny z siebie, a jeszcze bardziej będę dumny, jak będę po i będzie wszystko udane yy, i wrócę zdrowy, cały, szczęśliwy, no to wtedy będzie super. Na pewno będzie jakaś relacja wideo. Postaram się nagrać wjazdy obydwa. Byłoby głupio tego nie zrobić. Także co mam dalej mówić? No, wszystkich pozdrawiam i szerokiej drogi wszystkim życzę. I do zobaczenia na trasie.